Tematem tego odcinka jest jarmuż i dwie wybrane potrawy mięsem i wegetariańska. Świeży jarmuż myjemy, kroimy i gotujemy. Jarmuż nie ma aż tak wielu wielbicieli, ale ma dwie ogromne zalety. Pierwszą jest to, że jest bardzo zdrowy i stoi na pozycji numer jeden wśród kapustnych. Drugą, że nie musimy go zbyt długo gotować. Możemy użyć wariant z zamrażarki. Ten jest z ogródka i kiedy liście są bardzo piękne, blanżuję je i zamrażam. W tym przypadku nie jest to takie kłopotliwe i można zadecydować w dowolnym dniu, kiedy się chce gotować. Pierwszy wariant wegetariański przysmażamy na patelni słonecznik, sezam, oba albo jedno z nich. Uwaga, aby się nie przypalił, wtedy nie jest smaczny. Podsmażamy na maśle klarowanym jabłka albo gruszki pokrojone w kosteczkę. Dodajemy jarmuż. Łączymy wszystkie składniki, solimy odrobinę, trochę pieprzu i gotowe. Można zjeść jako przystawkę do innych dań. Można połączyć go z ziemniaczkami. W takiej wersji też będziemy syci. Drugi wariant to jarmuż z kiełbaskami, które nakłuwamy i gotuję z, z jarmużem. Osobno ziemniaczki, do tego dochodzi masło, trochę pieprzu. Uwaga, te kiełbaski są często słone, więc nie solimy za bardzo ziemniaków, jarmużu też już nie. I smacznego! Tajemnicą dobrego smaku tej potrawy jest spora ilość ziemniaczków i kiełbasy metki. To taka roślina, która się skrzyżowała, jarmuż, kalarepa czerwona i czerwona kapusta, ale to nie szkodzi, używam ją jak jarmuż. Pozyskuję również własne nasiona. Uwielbiają ją ślimaki, dlatego warto ją wysiewać pod osłoną. Zostawiam ją na zimę w ogrodzie i sukcesywnie obrywam listki, dodając do Surówek. Jak wiadomo, kapustne są bardzo, bardzo wypasione w różne witaminy i minerały, więc warto ją w niedużych ilościach jeść na surowo. Duża ilość liści jest splanżowana, gotowana, dodawana do posiłków. Zapraszam Cię na następny odcinek i przygodę z kolejnym warzywem. Pozostałe odcinki znajdziesz na playliście w zakładce Odżywianie.